Zwołałem to spotkanie w odpowiedzi na pismo, które to byliście Państwo bezczelni do mnie wysłać. Mam je oczywiście przy sobie, bo to zawsze, jakby nie było, cenne uwagi. Podstawowe zarzuty. Brak Wi-Fi, brak dostępu do bieżącej wody.
Proszę Państwa, przed nami prosta finiszowa. Ostatnie sześćset metrów do celownika. Nadal Amerykanie na prowadzeniu.
Ahoj. Ahoj.
Gratuluję zwycięstwa.
A, dziękuję, dziękuję.
I nie boi się pan tak wysoko tam na koniu?
Ne. Ja jsem malý, ale wariat.
Hoffe, dass ich bald meine Familie bringen kann, ja. <laughs>
Odkąd bumeranga nie mam, ja se rzucił cygarety, ja se teraz zdrowo żyję. Nawet, że se zaczął tak zdrowo fest pić.
Waldek? Waldek? Co? Nie goń, chłopie, nie goń. Czekaj. I żeś poszedł do urzędu pracy.
To ty głupi, ja tam chodzę, bo tam jest kibel za darmo.
I już mnie puszcza.
Waldek, śpisz? Waldek, się utopisz kiedy, człowieku, kontroluj to.
Waldek, to nie jest cycek, czasami trzeba puścić.
A. Bożole.
Władek?
Słuchaj. Sąsiad ma firmę i żyje w dostatku, ale połowę oddaje w podatku, a ja czasnąłem piątego bachora i dwa tysiaki co miesiąc do wora.
Aha, dobra.
Do wora. Nie? Tak się robi karierę.
Zadraja.
Jedziemy.
Sąsiadka dziennie od piątej haruje i na dwie zmiany życie marnuje. Ja na to patrzeć po prostu nie mogę, więc czekam w domu na zapomogę. Zapomogę.
Życie za krótkie jest, by pracować, bo życie
Trzeba się delektować, bogowie czasu to my. Bogowie życia to my.
Zamknij się! Drzesz ryja, po co, po co, po co? Co mi tu mlaska, co mi?
Jak gram na gitarze, to nie biorę alkoholu do rąk.
I dwa złote dalej lecisz.
Młodzi kupują mieszkania w kredycie, żeby je spłacać przez całe życie. Ja swe warunki bytowe podwoim w ramach programu Żule na swoim. Na swoim.
Ha, ha, ha. Kurde, Bolek, to, to jest taki program Melina Plus.
Nie udało się chłopa uratować. Myśmy byli u niego jeszcze z tym spirytusem, ale nie przyjął. Poszedł do pracy. No, najważniejsze, że się nie męczył, bo uśmiechnięty odchodził.
Pra, pra, pra starzik. To on pod tym Grunwaldem był koniuszym. I to nie u byle kogo, a u samego króla Jagiełły. I on pucował konie temu Jagiele i Zawiszy Czarnemu. Kiedyś to temu Jagiele tak pięknie tego konia wypucował, ale jak on mu pięknie tego konia wypucował, że ten Jagiełło jak wartko na tego konia wskoczył, tak jeszcze warciej z niego zjechał. Tego dnia Jagiełło czekał na polach Grunwaldu, na polach, w krzokach Grunwaldu z tymi swoimi...
O, Zawisza Czarny!
Zawisza Czarny! Mogę wlazować?
Zachodź, o panie!
Wlazuja! O, siul i rzekł los! Ja cały szczewik umazany. Jagiełło, moglibyście po koniach sprzątać.
To nie po koniach.
Witaj, królu!
Królu! Środkiem pola, my tam stoimy.
Jagiełło, skąd ty masz te mapy? Ja ci od razu godą, że kebabem z tamtej strony leci.
Wielki mistrz Orlich von Jungingen.
Czekaj, czekaj, ty, ej, poleku, jaki wielki mistrz, jaki wielki mistrz.
Bo wszystko naszykowane. Przychodzę, a sam już nic nie ma. To walka gołoty, przy tym to był maraton. Jerunie, no ksiądz grubna z kiś tego.
Budzik w komóreczce mej, ze słoneczkiem budzą mnie. Śniadanko w łóżeczku jem, jajeczko, masełko, dżem.
Wszyscy mogą się bawić! Tylko na
Hop!
Chodź tutaj. Robimy się na scenę brawo. Tutaj sobie tańczymy.
Dzień dobry, witam.
Witam.
Oskar?
Ryszard.
Bardzo mi miło.
To się okaże.
Pozwoliłem sobie przynieść kilka czasopism o wojsku, bo słyszałem, że pan zbiera.
Całe szczęście zbieram też makulaturę, także dzięki. Spocznij. Linia E. O. Dobrze. Kawy, herbaty.
Wody się napiję. Poproszę wody.
Mm-hmm. Czyli uważasz, że moja żona nie jest w stanie zrobić dobrej kawy? Mówią, że każda broń raz w roku wypala sama.
Tak mówią.
Co ty robisz? Oby to nie było dziś.
Oby, bo by była dziurka.
Oj, byłaby, oj, byłaby. Przed chwilą która zrobiła mój ci on, ale niestety, niestety ja tu celuję.
Dobrze.
No. Na W K U byłeś?
Tak byłem.
Jaką ci tam kategorię przyznali?
D.
To może jednak rozpuszczalnej.
Agata, córeczko, weź pana Oskarka do pokoju, młodzież się musi wyszaleć, panie Oskarze, prawda?
Do pokoju, do, do pokoju. Masz plakaty? Pokażesz? A masz takie z, z ten...
Lucyna, powiedz mi jedną rzecz.
Tak?
Czy my mamy dzisiaj jakąś rocznicę?
Czemu?
Masz świeczki na łbie.
Rysiu stanął na wysokości zadania. W końcu naprawił mi to gniazdko.
Podpinaj się, podpinaj się!
A ja sercem miłości spragniony tylko dałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
I...
Przez twe oczy zielone, zielone.
D J, co nie gra? Czemu nie gra?
Przepraszam bardzo, ale pan Adam mi kazał.
Tak, ja kazałem przerwać, to i tyle.
Co Adam kazał? Co ty robisz?
My się tu bawimy, rozumiesz?
Tak. I co z tego? Mam połączenie z prezesem.
Adaś!
Chowaj to, bo będzie prezes. Cicho.
Gruby sufit, nie ciepać.
Słuchajcie, prezes, cicho, prezes, prezes.
Bonsoir, mes chers amis polonais.
Siema, prezes.
Mówi, że dzień dobry wszystkim, wita nas. Dzień dobry.
My też witamy.
Une salutation sincère et chaleureuse à tous mes employés en Pologne.
Dalej żyj! Jeszcze raz do żadnej fali!
Łapie życie swe na mig, choć chwilowo masz zjazd. Sięgniesz jeszcze do gwiazd, bo bogowie, bogowie, bogowie to tak naprawdę my.
Muszę do łóżeczka.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Kto to jest?
No, co za niespodzianka. Co tu robisz, misiek?
Coś takiego, no.
Tam już nie bądź taki skromny.
Aż ty moja ty, a, no, no.
Kołdry, noże, garnki. W całym bloku nie ma po prostu emerytki, która by po jego prezentacji kredytu nie zaciągnęła.
No, no, dobra, raz.